Witam wszystkich ponownie. Dojeżdżamy do obiektu wojskowego, do byłego schronu dla pociągów sztabu dowodzenia, a miejscowość to zaraz Wam powiem, jak dojedziemy. Także już praktycznie jesteśmy w tym miejscu. Miejscowość, no w zasadzie to jest przed Jeleniem miejscowość. I już tu mamy ten bunkier. Proszę bardzo. Zaraz tutaj podjedziemy w odpowiednim sposób. Pokażę Wam wszystko. Jedziemy na razie dalej.
Droga prowadzi dalej. O, chyba nie pojedziemy dalej. Nie, pojedziemy. Chociaż jest niebezpiecznie, bo prawdopodobnie po burzy drzewa poleciały. O. Mamy plac. Oczywiście zaraz tu podjadę pod ten plac. O. Dobra. Teraz wychodzimy. Także za moment się załączę. No witam Was ponownie. Jesteśmy na placu przed tym schronem pociągowym, który jest przed nami. Jesteśmy w lesie. Jest ten obiekt schowany. Oczywiście tutaj miał ten obiekt zadanie, aby sztab dowodzenia, czyli pociągowy, wjeżdżał do tego tunelu, do tego schronu. Zaraz tam podejdziemy do niego. Na razie jesteśmy przy tych obiektach takich tutaj technicznych, ale tam on właśnie daleka widać go i tam pójdziemy. Jest to obiekt troszeczkę no, w konewce 380 metrów długości. Ten jest troszeczkę krótszy, ale to czy on krótszy, czy nie krótszy, no jest, jeszcze istnieje, jeszcze się nie rozpadł. W każdym bądź razie tutaj mamy no, część tutaj kotłowni prawdopodobnie, tutaj, jak tutaj widzicie z lewej strony obiekty techniczne. Tutaj natomiast chyba, czy właśnie nie wiem, czy w tym, czy w tym była elektrownia, także i kotłownia, i elektrownia. Teraz wchodzimy do tego jednego z tych obiektów, chociaż może chwileczkę, może tu z tej strony najpierw.
O, tutaj wam pokażę, bo złomiarze to już powycinali te kraty. Chyba tutaj była ta akumulatorownia cała, elektrownia. Jest to wszystko powycinane. Wiadomo, złomiarze zarobili na tym. W zasadzie można by było tam wejść, chociaż zajrzeć. Zaraz to zrobimy. O, zobaczcie sobie, tutaj jest jakieś jeszcze pomieszczenie. Takie jak tak by stryszek czy coś. No, coś tutaj też było w tym, ale nie wiem, co to mogło być. No i oczywiście są te piwnice tutaj. Tu przejścia. Jedno, tu drugie. Pod spód. Natomiast tam tak jakby coś stało na tym, ale nie wiem. Otwory są. Zaraz tutaj podejrzewam, że wejdziemy, tylko akurat nie z tej strony. Nie będę tutaj schodził z tej strony, tylko z innej pójdziemy części. Z tamtej strony właśnie pójdziemy. Tak jak te drzwi wcześniejsze widzieliśmy, to tam będzie tutaj przejście prawdopodobnie. No, do tych budynków technicznych. A zobaczcie sobie, jaka tu była stal potężna. No to wszystko, wiadomo, zostało wycięte. O, grubości palca. Okratowanie. Dobra. Podejrzewam, że to takie wentylacyjne okratowanie, żeby była wentylacja, jak się grzało. Teraz to do tamtego pójdziemy tutaj oczywiście do tego budynku, tylko przez te główne wejście. Dobra. No to jak mówiłem, z tej strony jest to wejście. No co prawda tu nie widać, to może wezmę, zaświecę czymś, bo świeczką jakąś. O, widzicie? O, świeczka niewiele co daje. Niewiele co. Już tylko nie dla was tu świecę, tylko dla siebie, żeby pod nogi mieć cokolwiek widzieć, bo to światło nic nie daje. No tak jak widzicie, pełno różnych śmieci.
Pomieszczenie opuszczone. No i to co byliśmy, tak? Byliśmy tutaj. Byliśmy w tym pomieszczeniu, tylko na górze oczywiście. Tutaj o, w tym oknie stałem. Teraz tutaj zobaczcie. Nie wiem, czy to było jakiś kanał, po co te kanały były, nie wiem. W każdym bądź razie one są zasypane śmieciami. Coś tu w nich stało. Coś w nich było. No ale co to nie wiem. Czy to było jakieś zbiorniki? Prawdopodobnie. Tutaj no nie za wiele zobaczycie, mówię, bo nie mam oświetlenia. Tu jest taki kanał, taki, znaczy się basen. Może basen techniczny, może tutaj coś, chociaż też nie. Tutaj były jakieś wieszaki na ścianie. Są oczywiście jeszcze, pozostały. Coś na nich leżało. Może była jakiś... No coś tutaj było wieszane na tym. No tutaj to jest w tym basenie, widzicie, śmieci pełno, tak? Znaczy ja nie wiem, czy w ogóle coś widzicie, bo raczej chyba nie widzicie. Postaram się coś zrobić, zorganizować, żeby to światło było jakieś bardziej wyraźne, no chociaż już z kamerą, no bez porządnego reflektora, no to jest ciężko. Przewidywałem to, że będzie ciężko, bo słabe światło mam. Nie miałem latarki porządnej. Ale teraz to już nie będę Was tutaj trzymał, tylko pójdziemy w miejsca, gdzie... O, popatrzcie, drabinka jest tutaj wyjściowa na górę. Właśnie tutaj do tego, co mówiłem, miejsca, tylko że no nie mam jak tutaj też, widzicie, o, jest tutaj na tym poziomie, szczebla już nie ma, nie mam jak się chwycić. Nie będę się podciągał tam do góry, żeby włazić. Aczkolwiek tam jestem ciekawy, co tam jest, no ale Posłuchajcie, jeszcze spróbuję, chociaż nie mam na czym. Nie, nie będę próbował. Nie. Niespecjalnie. Nie ma się na czym podciągnąć. Dobra. Tam widzicie tamto przejście, co przeszedłem. To tam jeszcze pójdziemy tam do końca, z tamtą stronę zobaczyć. A tutaj to... O, właśnie to, co mówiłem, że tutaj jest ta drabinka. A tutaj jest właśnie ta część górna. Tutaj no praktycznie to tutaj nic nie ma. Być może były tutaj jakieś urządzenia, które tu stały, bo to jest całkowicie, widzicie ten sufit, że metal, stal, taka karbowana zresztą u góry. A nie wiem, czy to w ogóle cokolwiek widać jest, ale no jest to, o, wszystko żelazo, to nie jest beton u góry. I tutaj sobie zobaczcie, o, te kraty powycinane, następne, w następnym oknie. Chociaż niewiele ich widać. Kurde, o, teraz widzicie chyba, też są powycinane tak jak tym na dole, tak i u góry.